Hej, hej, ja znowu ze swoją oklepaną muzyką, no ale jakoś to jest mój ulubiony gatunek. Tak, jestem technomułem. Zaczynałem od tego, mając kilkanaście lat, i tak mi zostało do tej pory, po 30 latach nadal najbardziej <laughs> lubię taką muzykę. No a co do sprzętu, na razie kaseciaki mi się znudziły. No chwilowo tylko, bo czekam na EDA 90, będziemy testować. No ale niestety coś jest nie tak. Nie wiem, czy paczkomat ma jakąś awarię, ale od Kuby z paczkomatu kurier nie chce podjąć tego EDA 90 już trzeci dzień. Dzisiaj też go nie zabrał. Nie wiadomo, co jest zgrane. No jeszcze czekamy, ale raczej w tym tygodniu on już nie dotrze, bo nawet nie wyruszył. Jutro piątek, w sobotę też już nie przyjdzie. Mam nadzieję, że on przynajmniej wyruszy, że się odetka, no wyjdzie z tego paczkomatu. A póki co postanowiłem sobie odświeżyć Harmana. No mam dwa Harmany, ale w jednym, tym starszym, gdzie kilka razy baterię wymieniałem, bo najpierw jak kupowałem z Chin jakąś taką, co niby miała mieć 9000 mAh, okazało się, że shit totalny, grał pół godziny góra i do niczego, kasę mi zwrócili za tamtą baterię, no nie całą, bo nie chcieli przyjąć towaru z powrotem, tylko zaproponowali mi, że baterię mogę sobie zostawić, a oni mi większość kasy zwrócili. No dobra, poszedłem na to, bo lepsze to niż nic. Potem kupiłem następną baterię gdzieś na Allegro, która okazała się też gorsza niż ta moja stara, zużyta w Harmanie, trzyletnia. I przełożyłem ją z powrotem. Podziałało to jakiś czas, ale teraz już tamten Harman w ogóle nie działa, nie reaguje na baterię. Nie wiem, czy tam coś się naruszyło od tego ciągłego przekładania. Coś kabelek się poluzował, ale tamten Harman gra tylko na zasilaczu. Przy czym zasilacz mam tylko jeden, bo jeden też mi wysiadł. A że to wszystko do Harmana drogo kosztuje, zasilacz nowy 300, nowa oryginalna bateria około 150. A już mi się tam tego Harmana zmieniać nie chce, bo już go tyle razy rozkręcałem, że boję się, że go następnym razem nie poskładam szczelnie. A mając jeszcze do dyspozycji drugiego Harmana, który jest sprawny, ale też no, dawno go nie używałem i włączyłem, minutę pograł i padł. Nie wiem, jak ta bateria by długo pograła po pełnym naładowaniu, ale podejrzewam, że też niezbyt długo, także no wada Harmanów to jest właśnie, największą ich wadą to jest bateria. One nie są wielkie, nie są ciężkie, są poręczne, przenośne, no mniejsze są niż JBL Boomboxy i dwa razy lżejsze, ale bateria to jest porażka, no.
Nawet nowy Harman z nową baterią pogra góra 4 godziny słuchając na maksa, ale dźwięk za to jest piękny, no. No nie wiem, co tutaj poradzić na to, co bez sensu. Głośnik przenośny ma służyć jako sprzęt stacjonarny na zasilaczu. No trochę bez sensu, no ale już tak wracając do dźwięku, kiedy podłączyłem to, no to nie, no rzeczywiście to wszystkie magnetofony miażdży, no. No zresztą od początku to wiedziałem, no wszystkie magnetofony miażdży. Z Harmanem to można tylko Diorę porównywać, bo nawet AK44, mimo że może trochę mocniej, i Sharp GXM10, który grał bardzo podobnie jak AK40, bo sama AK44 poszła do Kuby, bo w sumie wolę te bardziej przenośne sprzęty i Sharp GXM10, który gra prawie tak samo jak AK44, tylko może trochę mniej przestrzennie i ciut mniej sopranu ma, ale gra tak samo mocno, tak samo głośno jak AK44, dlatego ja wolałem sobie zostawić Sharpa GXM10, bo bardziej preferuję te sprzęty przenośne, nie lubię tych wież, tych kabli, tych kolumn, tego plątania. No a co do Harmana, no jakby to nie był sam głośnik, to dźwiękowo no przy takich gabarytach to jest najlepszy sprzęt grający. On miażdży po prostu wszystko. On gra tak miękko, pięknie, mocno, dynamicznie, potężnie gra. Dawno go nie słuchałem. Jak go teraz włączyłem, to po prostu bajka, no. Cofnę może ten utworek już, żeby nie szukać, bo też podłączyłem starego LG-ka, na którym muzykę puściłem. On też tu leżał rozładowany, bo mam do dyspozycji dwa telefony lepsze, tą Motorola, którą nagrywam, i A70, którego naprawiłem, dlatego ten garażowy LG praktycznie leży tutaj nieużywany, ale muzyczka z niego też brzmi dobrze, także zobaczcie, jak to pięknie, sprężyście, mocno, potężnie gra. Sopraniki też są jednak piękne, no bo w sumie po zdjęciu kopuł, znaczy tych maskownic, to on ma sopranów niewiele mniej niż Diorka, w której można no, bardzo przesadzić z tymi sopranami, zresztą tak samo jak i w A2 też można przesadzić z tymi sopranami. A Harman ma ich po prostu w sam raz, bez żadnego kombinowania. No, po przejściu z tych magnetofonów, no może z A2 to nie, od A2 to Harman ma tylko o wiele ładniejszy sopran, znaczy bas, bo sopranu ma trochę mniej, ale wcale on nie jest gorszej jakości. Tu jest naprawdę bardzo dobrej jakości wszystko. Bas, sopran, stereo nie jest tak szerokie jak w niektórych sprzętach, chociażby w Sonym, czy nawet w A2, czy w Soundmasterze, którego mam w pracy, ale jest bardzo ładne, zwarte jest to stereo.
Jak się go tak postawi przed sobą, to też to pięknie brzmi. Tym bardziej, że on nadrabia potężnym, doskonałym niemalże brzmieniem. No doskonałym brzmieniem. Tutaj jemu nic nie można zarzucić. Jest potężne, miękkie, sprężyste brzmienie, czyściutkie, sterylne sopraniki. Dźwiękowo to jest mistrz, ale no ubolewam nad tymi bateriami, no i to, że mi ten jeden zasilacz wysiadł, bo wcześniej lubiłem sobie posłuchać, żeby na dwóch Harmanach, ale żeby one grały równo, to obydwa muszą być podłączone do zasilacza, czyli muszą być dwa zasilacze, bo inaczej jeden będzie grał ciszej, no chyba żebym nie słuchał na maksa, ale nie, no nie mogę osobno, kiedy są sparowane te Harmany, nie mogę osobno jednego przyciszyć, bo obydwa się ściszają, także no mając do dyspozycji jeden zasilacz, jeden głośnik mi będzie grał trochę głośniej, drugi trochę ciszej i to już mnie trochę denerwuje, dlatego ich nie słucham w parze. Zresztą one sparowane nie mają i tak prawdziwej stereofonii, wzmacnia się tylko dźwięk, można sobie rozstawić, brzmi potężnie. Jakaś ta stereofonia z dwóch głośników naraz, z dwóch odrębnych stereofonii się jakoś tak przeplata. Brzmi to fajnie, ale to nie jest stereofonia taka, jaka powinna być. Nie jest tak, że jeden Harman gra jako prawy, drugi jako lewy, tylko obydwa mają odrębną stereofonię. Tyle, że można spotęgować to brzmienie poprzez dwa Harmany, ale już dobra, bez pitolenia, sami posłuchajcie, jak to pięknie brzmi, bo musiałem sobie przypomnieć, już go tak dawno nie używałem. Nie no, miazga, miazga, no. No, nie trzeba mi żadnego innego głośnika. Jedynie jakbym miał kupić jakiś nowy, potężny głośnik, to tylko dla baterii, bo się zastanawiałem nad JBL-em, boomboxem. No kiedyś tam nad jedynką, później nad dwójką, teraz nad trójką, no bo wygląda na to, że trójka jest najlepsza z tych wszystkich boomboxów, ale że one są tak drogie i wcale też nie są aż tak bardzo mobilne, bo są bardzo ciężkie, 6-7 kilo, są o wiele większe od Harmana, dwa razy cięższe, dlatego z głośników przenośnych nadal zostaję przy Harmanie, to jest mój najlepszy mobilny sprzęt grający pod telefon. Nic lepszego mi tutaj nie zagra lepiej. Tylko że ta bateria, dlatego one więcej leżą, no bo no chodzić z tym trochę nie ma sensu, bo niedługo, niedługo to pogra, no.
Możliwe, że w tym nowszym bateria nie będzie taka tragiczna, tylko że jak on leży kilka miesięcy nieużywany, to pewnie sama się rozładowuje. Ale teraz chyba sobie zrobię taki test po pełnym naładowaniu, trochę sobie go posłucham, zobaczę, ile jeszcze ta bateria w tym nowym Harmanie trzyma, bo jak nie, to się wkurzę, poświęcę te 300, ale kupię dwie nowe, oryginalne baterie do Harmanów. W tym nie powinno być problemu, bo on chyba rozkręcany nie był, a nawet jak był, no to jakoś tam sobie poradzę. Nawet w tym starym, gdzie te śrubki mam gwinty już trochę zjechane, też jakoś tam sobie poradzę, najwyżej jakieś tam kleju powlewam do gwintów w te śrubki, jak będę je skręcał, czy jakiś tam, no, podopycham coś w te gwinty, żeby to dobrze jeszcze trzymało i powymieniam te baterie w tych Harmanach. Tylko zastanawiam się, czy warto kupować nowy zasilacz, bo to kolejne 300, ale pomyślę nad tym, bo to jest sprzęt warty po prostu inwestowania, warty trzymania. Nowy taki Harman nadal kosztuje ponad tysiaka. Ja go kiedyś kupiłem za jakieś 9 stówek w promocji już no prawie 4 lata temu. Tak teraz on jeszcze podrożał. Jak ostatnio patrzyłem na ceny, to było jakieś około 1500, prawdopodobnie można go znaleźć taniej, ale no on jest warty tej ceny. To jest naprawdę pięknie grający sprzęcik. Ale dobra, to była taka kolejna zapchaj dziura. Czekamy na EDA 90, który mam nadzieję przyjdzie, bo ja już zaczynam się tutaj schizować, że tam jest albo skrytka pusta, albo zepsuta, że kurier nie może się dostać do tego, że to będzie dłużej trwało, ale mam nadzieję, że ostatecznie ten ED90 do mnie dotrze i następny film już mam nadzieję będzie z nim, bo sobota, niedziela będzie praca, także mam nadzieję, że gdzieś w tygodniu tam się już uporają w InPoście z tą dostawą tego EDA 90. No i też prawdopodobnie Philipsa D8614, którego Kuba wyśle później, ale no mam nadzieję, że do następnego tygodnia też zdąży go wysłać i zdążą przyjść obydwa naraz, także do zobaczyska z tamtymi sprzętami po naprawie. Zmykam, hej.